Bardzo serdecznie witam Państwa w piątek 13 o godzinie 13. Niektórzy myślą, że to jest, twierdzą, że to jest data troszeczkę przynosząca pecha, ale dla niektórych myślę, że to będzie szczęśliwa data, bo 13 października mamy wybory i wielu zdobędzie mandat posła lub senatora, a prywatnie muszę powiedzieć, że też urodziłam się w piątek 13. Witam bardzo serdecznie media. Bardzo się cieszę, że Państwo przybyliście w tak licznym gronie. Bardzo serdecznie witam kandydatów do Senatu, do Sejmu z okręgu krośnieńskiego. Serdecznie witam naszych przyjaciół, sympatyków, gości, którzy nas wspierają i będą wspierać w kampanii wyborczej. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Proszę Państwa, celem dzisiejszej konferencji prasowej jest przede wszystkim przedstawienie kandydatów startujących do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej z naszego tutaj powiatu i miasta Krosna. I przystąpię od razu do prezentacji. Naszą kandydatką do Senatu jest pani Daria Balon. Była radną przez 3 kadencje, jest doświadczonym samorządowcem. Do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej pani Barbara Balon. Pani Barbara Balon będzie się ubiegać z 8. miejsca. Z listy jest szefem Nowoczesnej i jest prywatnym przedsiębiorcą. Nie ma tutaj z nami, ponieważ ze względu na ważne sprawy zawodowe z 9. miejsca ubiegał się będzie o mandat posła pan Jan Zych, wójt gminy Korczyna. Jest wójtem od 2002 roku, bardzo doświadczony samorządowiec. I Tomasz Biały startuje z 19. miejsca, bardzo młoda osoba, radny miasta Krosna już drugą kadencję. Drodzy Państwo, jak wybory, to i kampania wyborcza. My przygotowaliśmy program Koalicji Obywatelskiej na najbliższą kadencję, który znajdziecie Państwo szczegóły na stronie www.koalicjaobywatelska.pl. Tutaj można zobaczyć, jak ten program jest przygotowany w oparciu o 6 takich najważniejszych filarów, a mianowicie polska demokracja, Polska zdrowia. Tutaj się zatrzymam troszeczkę, ponieważ dzisiaj jest to najważniejszy obszar w życiu społecznym. W tym akurat jest bardzo dużo do zrobienia. Ja tutaj wspomnę, że w 2018 roku była największa umieralność po II wojnie światowej. Służba zdrowia wymaga natychmiastowej poprawy. Na SOR-ach umierają ludzie. My chcemy wprowadzić maksymalnie 21 dni oczekiwania do specjalisty i maksymalnie 60 minut oczekiwania na SOR-ze.
Następnie jest też bardzo ważny obszar Polska Dostatnia, a mianowicie będziemy premiować tutaj osoby aktywne zawodowo, będą niższe składki ZUS i niższy PIT, zwolnienie PIT-u z emerytury dla osób, które będą aktywne zawodowo. Następny obszar to mamy Polska ekologii. Drodzy Państwo, ważne jest, aby oddychać świeżym powietrzem, pić czystą wodę i w tym temacie jest naprawdę dużo do zrobienia, ponieważ w ostatnim czasie też został zaniechany ten temat na przykład energii odnawialnej. Tutaj będziemy przede wszystkim stawiać na walkę ze smogiem i wprowadzanie energii odnawialnej w gospodarstwach. I proszę Państwa, polska edukacja i polska kultury. I ostatni obszar, bliski mojemu sercu, to jest Polska Seniora. I proszę Państwa, ten program został napisany z Polakami. Posłowie Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej zjechaliśmy praktycznie, byliśmy w każdym województwie, w każdym regionie, byliśmy również tutaj w Krośnie, w którym konsultowaliśmy ten nasz program. Jest to program napisany z wyborcami, z obywatelami i jest odpowiedzią właśnie na ich potrzeby, na ich oczekiwania. Proszę Państwa, kampanię wyborczą będziemy prowadzić, będziemy spotykać się z wyborcami, będziemy w każdym mieście, w każdej gminie, będziemy przekonywać do tego naszego programu, będziemy zachęcać wszystkich do oddania głosu na naszych kandydatów. Będziemy również zachęcać, bo jest to bardzo ważne, do przede wszystkim pójścia na wybory, do oddania świadomego głosu, bo to obywatel powinien zdecydować, kto w jego imieniu będzie podejmował decyzję właśnie w Warszawie, w Sejmie. I proszę Państwa, gratuluję wszystkim tym, którzy znaleźli się na listach i Koalicji Obywatelskiej, i wszystkich pozostałych listach konkurencyjnych i chciałam im życzyć wszystkim sukcesu. I zrobiłam jedno faux pas, bo zapomniałam również powiedzieć, że z pierwszego miejsca startuję ja, moja skromna osoba. Też jestem samorządowcem, przez 5 lat byłam radną w powiecie krośnieńskim i w Sejmiku Wojewódzkim i teraz jestem posłem obecnej kadencji, a teraz już szybciutko oddaję głos naszym kandydatom, pani Darii Balon. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie pani poseł. Witam Państwa bardzo gorąco. Pozwólcie, że się przedstawię ponownie. Daria Balon, jestem kandydatką do Senatu z okręgu 57. Szanowni Państwo, jestem rodowitą krośnianką, lokalną patriotką i kocham to miasto, ten region i tych ludzi. I osobiście chciałam powiedzieć, że chcę pracować na rzecz tego regionu, tego miasta i tych ludzi.
Jest to dla mnie osobiście, czynię to z troski o dobro, o nasze wspólne dobro, dobro nas, naszych dzieci, naszych wnuków i przyszłych pokoleń. Chciałabym, aby w Polsce zapanował w końcu spokój i praworządność. Należy to wszystko przywrócić. Szanowni Państwo, od kilkunastu lat w Krośnie nie ma senatora. Myślę, że jest to bardzo ważne, aby senator w mieście Krośnie był. Myślę, że ma to przełożenie na rozwój miasta, między innymi, ponieważ jeżeli mamy przedstawiciela w Senacie, który dba o interesy lokalnej społeczności, to się przekłada również w rozwoju lokalnej gospodarki, turystyki, przedsiębiorczości etc. Szanowni Państwo, tak jak pani poseł mówiła, dziś ruszamy z kampanią. Będziemy zabiegać o Państwa poparcie, Państwa zaufanie. Będziemy się starać namawiać i zachęcać Państwa, abyście poszli 13 października do wyborów i oddali głos. Bardzo chcemy, aby Wasz głos, aby nasza osoba i Wasz głos był słyszany w Sejmie, w parlamencie. My chcemy być tym głosem i aby Wasze troski, problemy i marzenia budowały nasz wspólny cel, nasz wspólny program. Szanowni Państwo, ciężko mówić i przekonywać co do własnej osoby. Mi osobiście jest trudno to czynić, ale jeżeli bym mogła scharakteryzować swoją osobę i sposób, w jaki chciałabym być odebrana przez moich wyborców, to mogłabym wymienić kilka cech charakteru, które przyświecają mi na co dzień. To jest konsekwencja, upór w podejmowaniu pewnych decyzji i do realizacji celów, młodość, która tutaj może być atutem, świeże spojrzenie i rozsądek. Dziękuję Państwu.
Zapraszamy naszego kandydata Barbarę Balon.
Witam serdecznie, nazywam się Barbara Balon, jestem przewodniczącą Koła Krośnieńskiego Nowoczesnej, jednocześnie jestem członkiem zarządu regionu podkarpackiego Partii Nowoczesna oraz członkiem Rady Krajowej Nowoczesnej. Tak więc na listach koalicji będę reprezentować przede wszystkim wartości liberalne, ponieważ jestem liberałem z krwi i kości i z pełnego przekonania.
Od kilkunastu lat jestem prywatnym przedsiębiorcą, dlatego szczególnie bliskie są mi zagadnienia gospodarcze i na nich chciałabym się skupić. Szczególnie leży mi na sercu dobro małych i średnich przedsiębiorstw, które w świetle chociażby ostatnich zapowiedzi i ostatnich wydarzeń rządowych mogą mieć ciężkie czasy przed sobą. Dlatego w swojej pracy chciałabym się skupić głównie na kwestiach gospodarczych.
Dziękuję Państwu i teraz proszę o zadawanie pytań, jeżeli Państwo macie takowe.
Czy pani poseł mogłaby się w kilku zdaniach rozliczyć z działalności na rzecz Krosna w ostatniej kadencji?
Panie redaktorze, ja jestem posłem opozycji, w związku z czym działania, skuteczność posła opozycji, a biorąc pod uwagę partię rządzącą, która nie słucha głosu opozycji, jest może trochę ograniczona, ale ja wykorzystałam wszelkie swoje instrumenty i narzędzia, jakie mogłam użyć do działań na rzecz Krosna i na rzecz regionu. I zacznę przede wszystkim od może takich jakby najbardziej namacalnych i widocznych kwestii. A mianowicie skupiłam się głównie na rozwoju dostępności i transportu, jeśli chodzi o dostępność do miasta Krosna, bo wiadomo, dostępność, infrastruktura to sprzyja również rozwojowi, sprzyja napływowi nowych inwestycji, inwestorów, ludzi z zewnątrz, a przede wszystkim i turystyki, bo musimy pamiętać, że południe województwa podkarpackiego zostało wpisane w strategię województwa podkarpackiego jako część, która jest nastawiona właśnie na rozwój turystyki. I w swojej działalności, w swoich interpelacjach wielokrotnych, jak również do poprawki do budżetu, składałam przede wszystkim o to, co jest tak bardzo ważne dzisiaj, czyli na przykład łącznica kolejowa na linii Jedlicze-Męcinka. Niestety głosami naszych kolegów Prawa i Sprawiedliwości została ona odrzucona. Inną rzeczą było wiele też moich interpelacji, jeśli chodzi o drogę S19, również były składane poprawki do budżetu. Również składane były poprawki do budżetu w związku z drogą 28 na, wiadomo, mamy piękną obwodnicę w mieście Krośnie, która powstała dzięki staraniom pana prezydenta Piotra Przytockiego i pieniądze zostały również dofinansowanie rządowe za czasów Platformy Obywatelskiej. I fajnie się tutaj jedzie. Natomiast mamy takie odcinki jak na przykład od Krosna do Jasła, więc tutaj poprawka do budżetu została zgłoszona. I od Krosna do Sanoka. Również były te poprawki zgłaszane. No i szereg, szereg innych poprawek. Natomiast jeszcze oprócz tego udostępniałam, bo wiadomo, miasto Krosno to również mieszkańcy, więc mieszkańcy miasta Krosna mieli możliwość spotykania się z wieloma wspaniałymi politykami, bo było tutaj dwóch prezydentów na moje zaproszenie, pan prezydent Komorowski i pan prezydent Wałęsa. Była pani obecna kandydatka na Fotel premiera, pani Małgorzata Kidawa-Błońska była dwa razy. Był organizowany szereg różnych konsultacji. Tak jak powiedziałam, ten program, który pisaliśmy, to pisaliśmy właśnie z wyborcami i tutaj w Krośnie byliśmy w związku z potrzebami ogólnymi co do tego programu. Seniorzy krośnieńscy również mieli możliwość wypowiedzenia się, do skonsultowania, jak również do wniesienia swoich pomysłów przede wszystkim do tego programu, również i kobiety. Także to tak pokrótce i bardzo ogólnie, co mogę na temat. Dziękuję bardzo. Jeszcze jakieś pytania? Zapraszam.
A główne założenia tego programu Senior?
Główne założenia tego programu Senior to jest przede wszystkim chcemy zrobić tutaj jakby emeryturę bez podatku. Przede wszystkim chcemy, żeby nasi seniorzy mieli łatwiej w życiu, bo dzisiaj leki są drogie. Chcemy zrobić pakiet leków, faktycznie leków takich nowej generacji, darmowych. Chcemy wprowadzić teleopiekę, dofinansowanie, bo dzisiaj no, przede wszystkim chcemy zrobić domy dziennej opieki, bo dzisiaj niektórzy muszą z młodych ludzi wybierać albo praca, albo opieka nad starszymi rodzicami. A my nie chcemy, żeby oni rezygnowali z pracy, chcemy właśnie tym młodym pomóc, aby na dzień ich pracy seniorzy, starsze osoby mogli się spotykać. I to już rozpoczęliśmy na przykład w czasach naszego rządu Platformy Obywatelskiej PSL-u, gdzie powstawały te domy dziennego pobytu. Senior Wigor jest tutaj w naszym powiecie krośnieńskim bodajże 3, o ile dobrze pamiętam. To są takie najważniejsze postulaty. Dziękuję bardzo. A nie macie Państwo pytań? To dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na poczęstunek. Dziękuję bardzo.